To, co słyszałem na początku pięknie przedstawionej historii, to jak wiele oddolnej energii doprowadziło do tego, że klub Orlęta powstał. Słyszałem takie nazwy jak Sokół, słyszałem takie nazwy jak Strzelec. I uważam, że dzisiaj, po stu latach, potrzebujemy tej oddolnej energii nie tylko dla Orląt, ale dla naszego kraju, dla naszego powiatu, województwa, miasta, jak najwięcej. I bardzo chciałbym, aby nie szukać tej energii gdzie indziej, aby ta oddolna energia pojawiła się właśnie w klubie L K S Orlęta Radzyń Podlaski. I jeśli tak zrobimy, jeśli skumulujemy jak najwięcej tej oddolnej energii, bo na koniec tej pięknej historii padły też takie słowa jak wspólnota, jak tożsamość. Dwa najistotniejsze filary, na jakich oparto budowanie i istnienie przez sto lat klubu Orlęta, to jestem pewien, że będzie on istniał nie tylko kolejnych sto, ale jeszcze więcej lat. Usłyszałem też podczas tej historii, że nie tylko piłka nożna była domeną klubu, ale też kolarstwo, szachy, tenis stołowy. Wiem dobrze, że były jeszcze inne dyscypliny niewymienione tutaj, jak chociażby podnoszenie ciężarów. Życzyłbym sobie jako miasto i państwu jako klubowi, żeby tych dyscyplin było jak najwięcej, bo wtedy tym łatwiej będzie tę oddolną energię wyzwolić i skupić ją na pomaganiu klubowi. Ale nawet gdyby tak się nie stało, ja ze swojej strony deklaruję, że będzie tylko lepiej, a wiem to po rozmowach, które ostatnio prowadzimy, po chęci budowania partnerstwa z zarządem klubu i nawet jeśli nie przełoży to się na setki tysięcy złotych przekazywane z publicznych pieniędzy miejskich, to przełoży to się z pewnością na pomoc w pozyskiwaniu tych środków z zewnątrz. Nie będę mówił o szczegółach, bo to jeszcze nie czas, ale robimy wiele również we współpracy z zarządem klubu, żeby takie środki na rzecz klubu pozyskiwać, bo dziś, w tym dwudziestym pierwszym wieku, w sytuacji, w jakiej jesteśmy, to ta droga może być, jeśli nie łatwiejsza, to równie wartościowa. Bardzo serdecznie raz jeszcze dziękuję za to, że mogę tutaj z Państwem być. Dziękuję.